Cześć, nazywam się Arek Lewandowski i pełnię funkcję prezesa w firmie Altera. Skoro oglądasz to wideo, no to zastanawiasz się, czy warto dołączyć do naszego zespołu, czy to jest miejsce, w którym osiągniesz swoje osobiste i zawodowe cele i czy po prostu będziesz tutaj czuł, czuła się dobrze. Mógłbym teraz opowiadać, jak to u nas jest fajnie, jakie mamy owoce w biurze, jakie mamy piękne biuro w centrum miasta, ale nie zrobię tego. Pozwolę za to wypowiedzieć się naszym współpracownikom, którzy odpowiedzą na pytania, które dla nich przygotowałem na tej kartce, ale których oni nie znają. Dlatego odpowiedzi mają być szczere, autentyczne, a ty zobaczysz na tym wideo, co osoby, które już z nami współpracują, myślą o naszej firmie. No i zapraszamy do zespołu.
Dlaczego dzisiaj współtworzysz firmę Altera? Bo moje zdanie się liczy. Bo wchodzę do firmy i wiem, że jak coś powiem, koledzy wysłuchają. Chyba. <laughs> Nie, żart, oczywiście, że wysłuchają. Więc chyba najbardziej dlatego, że każdy z nas ma coś do powiedzenia.
Arka poznałam na jednym ze spotkań klubu Toastmasters. Opowiedział mi on o swojej wizji zmiany rynku księgowego, no i spodobała mi się.
No, był to projekt, który razem z Arkiem wyśniliśmy sobie kilka dobrych lat temu już i myślę, że progresywnie pchamy go do przodu i rozwijamy w coraz lepszym kierunku.
Poszukiwałam firmy, która da mi możliwość rozwoju e, i mm, rozwoju zawodowego, sprawdzenia się w jakichś nowych, e, nowych polach. Mm, wcześniej współpracowałam mm, z jedną firmą, teraz mam możliwość współpracy z kilkoma różnymi, więc e, jest to praca bardzo rozwojowa i to jest dla mnie ważne.
Krótko mówiąc, ze względu na ludzi, którzy pracują w tej firmie, mam takie poczucie, że wszyscy jesteśmy profesjonalistami i w grupie profesjonalistów bardzo fajnie się pracuje i bardzo się fajnie tworzy nową rzecz, a my tą nową rzecz, jeśli chodzi o księgowość, tworzymy.
W Bydgoszczy ciężko byłoby mi znaleźć drugie takie miejsce pracy z takimi możliwościami, a na przykład nie chcę dalej pracować zdalnie, bo może i no, mógłbym pracować w sumie gdziekolwiek bym sobie to wymarzył, ale no bo wiadomo, w I T to można, dzisiaj to już w ogóle tam dominuje ta praca zdalna, no ale nie chcę, nie chcę, po prostu chcę być wśród ludzi i chcę coś tworzyć, a nie tylko gdzieś tam robić sobie jakieś tam projekty, nie? Bo tak już pracowałem i to nie było wcale fajne. No dlatego dzisiaj współtworzę tą firmę.
Szukałam rzeczywiście firmy, która da mi takie poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji. Wiecie, jak było, covidy i te sprawy.
Średnio, prawda? Ja też szukałam jakiś czas pracy, no i wtedy odezwał się właśnie do mnie Arek z propozycją, że tutaj w ogóle super, startujemy z nowym projektem, że to będzie duży projekt, pomimo tego, że gdy się z nim spotykałam, wierzcie mi, że siedziałam przy jednym biurku z nim. <laughs> Pamiętam to jak wczoraj. No i stwierdziłam, dobra, stawiam wszystko na jedną kartę i wchodzę w to. No i to była moja najlepsza decyzja, ponieważ dzisiaj czuję się częścią tej firmy i dzisiaj czuję, że rzeczywiście firmie zależy na pracownikach, na mnie personalnie. Nigdy tego nie odczuwałam wcześniej podczas pracy w innych firmach.
Pytanie drugie, co najbardziej Tobie się podoba w firmie? Taki aspekt dla mnie bardzo istotny i bardzo ważny, mianowicie aspekt ludzki. Fajnie przychodzić do pracy, w której się człowiek dobrze czuje.
Ludzie <laughs> i atmosfera.
Ludzie i kultura pracy.
Ludzie mi się tutaj podobają. <laughs>
Ludzie i atmosfera.
Na pewno atmosfera, którą mamy w zespole.
Pracowałem wcześniej w jakichś korporacjach, gdzie, gdzie byłem tak naprawdę, tak mam wrażenie, jakąś komórką w, w Excelu i jak po prostu odchodziłem nawet, to tak naprawdę nikt się tym nie przejął za bardzo, a myślałem inaczej.
Wszyscy, wszyscy bardzo sobie nawzajem pomagamy, wszyscy też mają fajne poczucie humoru. Na dodatek są y, ludźmi, z którymi można porozmawiać na wiele tematów. Każdy ma jakieś zainteresowania.
Wzajemnej pomocy, wzajemnego wsparcia i to jest dla mnie najważniejsze.
Lubimy nie tylko spędzać razem ze sobą czas w pracy, ale również poza nią, dlatego zdarza nam się bardzo często organizować jakieś integracje firmowe.
Przez kulturę pracy to tak no raczej jest na luzie, no, bez większej spinki. Natomiast nie mylić, że nie trzeba pracować. Pracować trzeba i to dużo, ale wszędzie. Więc przychodzi się, wraca się do domu zmęczonym, ale chce się drugi dzień wrócić, więc to jest dobre.
Pracuję od samego początku właśnie Altery i nadal czuję, że ta firma zmienia się, ale na dobre, tak? Nie zmienia się pod takim fakt, pod takim kątem, że nie dba o ludzi, że dobra, ty coś możesz chcieć, ale pozostawiamy to na tym etapie i jakby nic z tym nie robimy, że naprawdę firma wsłuchuje się w głos pracowników. Więc na pewno to mi się podoba, że tu jest taka ludzka twarz, ludzkie podejście.
Krótko mówiąc, najbardziej mi się podoba to, że codziennie się czegoś nowego uczę, bo pracujemy w firmie, która tworzy nowy produkt, nowy pomysł, nową ideę i to jest bardzo istotne i bardzo ważne, żeby mieć takie poczucie, żeby się rozwijać.
To, że nasza kadra jest tak dobrze wykwalifikowana To, że nie ma problemów zbyt trudnych czy zadań zbyt skomplikowanych, żeby się ich podjąć.
Myślę, że tutaj człowiek jest naprawdę, każdy z nas jest mega ważny, tworzymy taką wspólną, to się mówi ładnie, jakąś synergię.
Nad czym można jeszcze popracować, żeby było lepiej? Wiecie co, to jest bardzo trudne pytanie. Dlatego, że ja nadal mam trochę takie różowe okulary, wiecznie to powtarzam, ale taka jest prawda, że mam nadal właśnie różowe okulary i no, widzę tą firmę taką jeszcze przez pryzmat takiej, no, takiego różowego świata, tak? Czyli no, gdzieś tam nie potrafię nic jej zarzucić na tą chwilę, dlatego że spełnia ona moje wszystkie oczekiwania.
Ech, no co, piłkarzyki, e, <laughs> jakiś bilard, drink bar, pion... Nie, no dobra, śmieję się, to nie jest wcale istotne.
Nie wiem. <laughs> Tak naprawdę nad wszystkim i nad niczym. Nad niczym, ponieważ naprawdę jest tutaj super. A nad wszystkim pod takim kątem, że codziennie w naszej pracy coś poprawiamy, coś ulepszamy, chcemy dać jak największą wartość klientom, chcemy jak najlepiej czuć się tutaj, jak chcemy jak najlepiej efektywnie pracować w tej firmie, więc cały czas poprawiamy jakieś drobne elementy, które w całości sprawiają, że firma jest jeszcze lepsza. Ale to jest takie ciągłe, nieustanne dążenie do doskonałości.
Jak w każdej firmie, myślę, że i u nas cały czas zawsze trzeba pracować nad komunikacją, tak między zespołami, jak i w samych zespołach. I ogólnie nad samym tematem brania odpowiedzialności. Każdy powinien czuć, że jest odpowiedzialny tak jak za swoje rzeczy, tak za całą Alterę, bo no, po to tu jesteśmy, żeby stworzyć coś fajnego.
Jeszcze bardziej, albo bardziej yy, ten, tak właśnie tą naszą współpracę międzywydziałową tak poprawić na przykład. Żeby, bo tak czasami jakby każdy pokój się zamyka i pracuje nad swoim i tematami, a może właśnie więcej powinno być takich wspólnych jakichś inicjatyw. No.
No pewnie nad wszystkim, bo jesteśmy firmą, która dopiero się rozwija, więc jak się coś tworzy, coś się rozwija, no to siłą rzeczy zawsze coś można ulepszyć od procesu po procedury. Więc ten etap ja osobiście bardzo lubię, bo to jest etap, w którym, w którym można się wykazać swoją inwencją, swoim pomysłem, swoim doświadczeniem. Więc moja odpowiedź to wszystko. Ale idziemy w dobrym kierunku.
Nad czym? Hmm. Jezus, to jest ciężkie pytanie, bo no mi odpowiada tu przychodzić do pracy, więc szczerze mówiąc, ja bym nic na razie nie zmieniał. O.
Pojęcia nie mam. <laughs> Lecimy dalej, bo nie wiem. <laughs> Czy polecasz Altera jako miejsce pracy? Jeśli tak, to dlaczego? Oczywiście jak najbardziej polecam firmę Altera jako miejsce pracy.
Na pewno bym polecał.
No tak, bo inaczej bym tutaj nie pracowała.
No oczywiście, że tak.
Polecam mocno. <laughs>
Pewnie, że polecam.
Tak, polecam Altera <laughs> jako miejsce pracy. Gdybym nie czuł, że mogę polecić Altera jako miejsce pracy, to na pewno nie byłoby mnie tutaj.
Po pierwsze, ze względu na ekspres do kawy i nielimitowany dostęp do kawy. Ja jako kawosz dużo piję tej kawy i dla mnie to jest bardzo istotne i bardzo ważne, żeby mieć taki komfort pracy wraz z kawą u boku. No oczywiście to był żart. <laughs>
Tak jak już wspominałam, są tu e, cudowni ludzie, jest fajna atmosfera wzajemnego wsparcia, wzajemnej pomocy, nikt nie pozostaje sam, kiedy jest jakiś problem, rozwiązujemy go wspólnie.
Mamy systematyczne spotkania cykliczne, w których ustalamy, co nam poszło dobrze w tym miesiącu, tygodniu, nad czym musimy popracować, co trzeba kompletnie zmienić i tak naprawdę wspólnie wymyślamy sposoby, jak rozwiązać dany problem.
No i oczywiście polecam Alterę dlatego, że, yy, dlatego, że ona stawia na rozwój ludzi, to realny rozwój. Zachęca do tego, żeby, yy, żeby właśnie ludzie się też rozwijali nie tylko w pracy, ale i też w sumie po pracy.
Najważniejszym aspektem, jeśli chodzi o to, czy bym polecał znajomym, jest po prostu chęć sprawdzenia się i jakby współtworzenia czegoś nowego.
Z jednej strony księgowość, a z drugiej strony nowe technologie, coś zupełnie innego, taka kultura startupu, można powiedzieć. Może właśnie w startupie wręcz kojarzy się startup raczej nawet z, z garażem, tak? My jesteśmy takim premium startupem. Tak.
Myślę, że wszyscy razem tworzymy tą atmosferę, która podoba się każdemu z osobna i każdy swoim charakterem buduje unikalność naszego zespołu i to jest na pewno wielkim plusem współpracy i przychodzenia każdego dnia do biura.
Bo jest super. Naprawdę jest spoko.
Jakie osoby według Ciebie odnajdą się w Altera? Przede wszystkim osoby, które pasjonują się tym, co robią.
Które są otwarte, komunikatywne.
Które mają poczucie humoru.
Myślę, że jesteśmy zbiorem ludzi kreatywnych i, i takie osoby się odnajdą.
Chcą jeszcze coś robić.
Umieją zarażać innych pozytywną energią.
Ale jeżeli ktoś jest taką osobą bardziej skrytą, która się tylko skupia na pracy, to też doskonale się będzie czuła w naszej firmie.
Mieliśmy do czynienia i z osobami bardzo zamkniętymi i kompletnie ekstrawertycznymi.
Bardzo ważne jest to, żeby to były osoby takie elastyczne.
Te, które mają dość schematów, mi się wydaje.
Które lubią e, pracę z ludźmi.
Które ciągle chciałyby się rozwijać.
Ale które są też obowiązkowe i dotrzymują danego słowa.
To, że jesteśmy różnorodni, powoduje też taki fajny komfort pracy, bo każdy się może uczyć od każdego.
Ważne, żeby był i współuczestniczył w no, tworzeniu firmy i w życiu firmy. Czy według Ciebie współtworzenie Altera to powód do dumy? Jak najbardziej.
Myślę, że tak.
Oczywiście.
Wszystko, co tworzymy, to jest powód do dumy.
No pewnie, że tak.
Odczuwam sobie taką dumę.
Myślę, że warto.
Tu mam mówić? Tu, tu?
Lecę z tematem, yo!
Wprost, ładnie uśmiecham się.
Mam się jakoś, nie wiem, tu ustawić?
Być uroczym i charyzmatycznym.
Jak zawsze.
Po środku bardziej do ciebie, czy po środku do kamerki?
Co jest nie tak z moją głową?
Widać mnie w tym tam?
Kamera ciebie kocha.
O Jezu.
Według ciebie współtworzenie... współtworzenie...
Robotę dostałem.
Ciężkie pytanie.
Prezes ma dobre gadane.
Eee, ale to jest głupie pytanie w sumie.
Dlaczego dzisiaj współtworzysz... O, wow, wróć.
Eee.
Będziesz miała dużo cięcia, nie?
I to widać, że to jest Arka.
Ono jest jakieś...
Nie jest łatwo.
Paula, co ja dzisiaj gadam?
Co najbardziej tobie się podoba? A, co najbardziej tobie się tutaj podoba?
<laughs> Kurde, dlaczego? No bo, bo tak, no. <laughs> Czekaj, no muszę się zastanowić.
Jezu. Nad czym można jeszcze popracować, żeby było lepiej? O Jezu.
Daję radę w czytanie, tak.
Oj, znowu się ro rozgaduję i...
A jak czytałem o tym piśmie, to właśnie literka D jest taką literką ważną, a widzę, że Arkadiusz tak D pisze charakterystycznie.
Czekaj, bo tu jeszcze nie wykorzystałem według mnie tego punktu.
Palec mnie boli.
Kreatywne, ambitne, miłe, ładne. <laughs>
To oczywiście się wytnie.
A jak sobie to maścią zrobię, to taki chłód czuję.
Coś tam się wybierze, no to dobrze.
Co zrobić, Paulina? Jak żyć?
Dziękuję.
Tada! <laughs>